Kujawsko-Pomorska Szkoła. Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Karolina Szostak-Lubomska jest już z nami, a więc czas na lekcję języka polskiego. Jesteście tam? Mam nadzieję, że tak. Puk, puk. Aha, drzwi się otwierają. No więc rozpoczynamy. Dzień dobry. Co dzisiaj? Jaki temat?
Dzień dobry. A dzisiaj będziemy dzielić głoski.
O, bo już się przestraszyłem. Okej, no to rozpoczynamy.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Godzinowo możemy jeszcze tam to dzień dobry powiedzieć. Jeżeli chodzi o aurę na zewnątrz, to pewnie już bliżej do dobrego wieczoru, co nie zmienia faktu, że moi drodzy, kontynuujemy temat rozpoczęty tydzień temu, kiedy zaczęliśmy mówić o fonetyce. Ja mam nadzieję, że dzisiaj się nie przechodzimy dalej, tak, zgłębiamy fonetykę. Dzisiaj będzie, słuchajcie, o podziale głosek, o charakterystyce głosek. Mam nadzieję, że sobie utrwaliliście te wcześniejsze terminy, tak? Litera, sylaba, głoska, a funkcja głoski i ja wiem, że to może nie są takie pasjonujące rzeczy, ale naprawdę jest to w podstawie programowej i to są umiejętności, wiedza, no, którą gdzieś powinniście jednak mieć. To słuchajcie, zaczynamy. Przypomnijmy sobie, znowu ten slajd będzie się pojawiał co jakiś czas. Słuchajcie, żeby pamiętać, bo klasyfikacja głosek, o tej klasyfikacji, o której my będziemy mówić, tutaj dla nas będą właśnie istotne te części, tak, niektóre elementy aparatu mowy. I słuchajcie, w związku z tym, że zaczniemy od podziału na głoski dźwięczne i bezdźwięczne, to przyjrzyjcie się temu slajdowi. Tutaj akurat jest tak lekko obcięte, no ale kiedy powietrze przechodzi z płuc przez tchawicę, widzicie ten element wiązadła głosowe. Wiązadła głosowe, inaczej struny głosowe. To jest coś, tak? To są te takie fałdy, które mają Istotne, najważniejsze, odgrywają istotną rolę, jeśli chodzi o podział na głoski dźwięczne i bezdźwięczne. Co się dzieje, kiedy głoski wymawiamy, kiedy wymawiamy w ogóle głoski dźwięczne? Słuchajcie, te wiązadła, nasze głosowe, struny głosowe, one są takie zwarte, napięte i powietrze, kiedy przez nie przechodzi, wprawia te struny głosowe w drganie. Proponuję coś takiego, bo tak, głoski, czy dana głoska jest dźwięczna, można sprawdzać, słuchajcie, na wiele sposobów. Tutaj taki powrót do biologii, kojarzycie, tutaj gdzieś na górze mamy kość ciemieniową, kiedyś takie nasze ciemiączko, noworodki. Tak? U noworodków można było wyczuć ciemiączko, nim tutaj kości czaszki się zrosły. I kiedy będziemy krótko wymawiać jakieś głoski, te dźwięczne, powinniśmy wyczuć jakieś pewne drganie. Jak za trudno w tym miejscu, moi drodzy, przykładamy tutaj do krtani, do okolic. Tak naprawdę jak przyłożycie i zaczniecie mówić cały czas, ciąg głosek jedna za drugą, to drganie cały czas jest wyczuwalne. Bardzo proszę, wszyscy wykonują to ćwiczenie, tak? Proszę położyć sobie, prawda? Ciągle drga. Już mówię dlaczego. Po pierwsze, dlatego, że w wyrazach mamy wiele samogłosek, a samogłoski, wszystkie samogłoski są dźwięczne, bez wyjątku. Zatem, tak, stąd to ciągłe drganie. Żeby sprawdzić, czy dana głoska jest dźwięczna, czy bezdźwięczna, no bo nie zajrzymy, nie zobaczymy, czy wiązadła głosowe są rozluźnione, czy napięte, tak? Nie mamy takiego rentgena, nie dojrzymy tego. Musimy położyć, tak, dłoń, palce właśnie mniej więcej na wysokości krtani i, moi drodzy, krótko wymawiać głoski, bo chodzi o to, żeby to było krótkie wymówienie. Dlaczego? Nie mogą nam się przyklejać inne samogłoski, bo skoro samogłoski są dźwięczne, no to wszystkie wyjdą nam jako dźwięczne. Posłuchajcie, czekajcie, jak to robimy. No teraz to się będzie działo, no ale nie ma wyjścia. Na przykład mamy taką głoskę, o, D. I nie mówimy d, bo w tym momencie przyczepi nam się y. Chodzi o to, żeby te głoski wymawiać tak króciutko. D, D, D. Jeżeli dobrze się wsłuchacie, dobrze, dobrze tutaj wyczujecie takie lekkie drganie. To nasze wiązadła głosowe są wprawiane przez przechodzące powietrze w ruch, w to drganie. To świadczy o dźwięczności danej głoski. Słuchajcie, taką bezdźwięcznym odpowiednikiem głoski D jest głoska T, ale też wymawiamy krótko. T, T. Wyczujcie sobie. Powiedzcie teraz krótko D, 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 a T, T. Jest różnica, prawda? Wiecie co, kiedy ćwiczę to z uczniami w klasie, no wiadomo, że wtedy jest rwetes. Na sprawdzianach też im pozwalam sprawdzać, czy dźwięczna, czy bezdźwięczna. Dlatego, że jest to najprostszy sposób, żeby nie uczyć się tego wszystkiego na pamięć. I słuchajcie, tutaj już zaznaczyłam, że głoska dźwięczna ma taki swój odpowiednik bezdźwięczny. Przygotowałam Wam taką listę. Zobaczcie, z jednej strony macie głoski dźwięczne w języku polskim, obok macie bezdźwięczne odpowiedniki. Czyli na przykład dż, dż, bezdźwięczny odpowiednik to cz. Ja bym tutaj się zatrzymała, słuchajcie, na tym samym H. Samo H. Dlaczego? To jest bardzo, słuchajcie, ciekawa głoska. Kiedyś to samo H było faktycznie wymawiane dźwięcznie. Uczniowie mieli duże ułatwienie, kiedy pisali dyktanda, dlatego że formą taką poprawnościową było wymawianie dźwięcznego H. A teraz, czy my powiemy, nie wiem, czy powiemy chałka, czy hamak, dla nas brzmi to tak samo. A jak brzmiało dźwięczne ch? Słuchajcie, wymówcie sobie imię Bohdan. Imię nie Bogdan, tylko Bohdan. I tutaj to ch jest takie dźwięczne, dlatego że znajduje się w sąsiedztwie dźwięcznych głosek i my to ch wtedy musimy wymówić dźwięcznie. I teraz wyobraźcie sobie, że to brzmienie Bohdan tak samo wymawiany był wyraz na przykład, no nie umiem już tak wymówić, taki hak, tak dźwięcznie. Ja wiem, że to trudno, aż nie sposób, no, bo No w Bohdanie to widać tak najlepiej. W każdym razie chcę Wam uświadomić, że macie teraz gorzej, że właśnie no, zanikła już ta kwestia, no nie wiem, język już no, na tyle ułatwił użytkownikom swoim wymawianie, że to H kiedyś wymawiane dźwięcznie jest wymawiane bezdźwięcznie. Tutaj zakładam, że sobie przyjrzeliście się właśnie tym parom dźwięcznych głosek i bezdźwięcznych i z pewnością zwróciliście uwagę, że nie wszystkie głoski tutaj się pojawiły. Zobaczcie, to są głoski dźwięczne. One nie mają bezdźwięcznych odpowiedników. I tutaj trzeba zapamiętać właśnie R, L, Ł, J, M, N, N. Tak? To są głoski dźwięczne, ale nie mają takich bezdźwięcznej opozycji. Czyli one zawsze są dźwięczne. Dobra, czyli zobaczcie, pierwsza klasyfikacja głosek między głoski dźwięczne a głoski bezdźwięczne. O tym pamiętamy i tutaj jest istotny udział właśnie strun głosowych, wiązadeł głosowych. One albo drgają, albo są na tyle rozluźnione, że powietrze sobie swobodnie przez nie przepływa. Drugi podział, słuchajcie, a znowu przybliżam tutaj nasz aparat mowy i zwróćcie tym razem uwagę na to podniebienie miękkie, ono jest dalej. Nie będziemy zaglądać, słuchajcie, na pewno nie w mój otwór gębowy, <laughs> tak, nie będziemy się przyglądać. Tutaj ten schemat nam powinien wystarczyć. I co tutaj, z jakim podziałem mamy do czynienia? Słuchajcie, z podziałem na głoski ustne i głoski nosowe. Chodzi o to podniebienie miękkie, czekajcie, wrócę, ono jest zakończone takim języczkiem, prawda? Który się może poruszać, przemieszczać, czyli zatykać dojście do jamy nosowej, tak? Albo otwierać. I w zależności właśnie, oj, za dużo poszłam, przepraszam. I w zależności właśnie od tego, jak położony jest ten języczek, tak, przy podniebieniu miękkim, mamy taki podział głosek. Ale to jest sprawa, słuchajcie, prościusieńka. Głoski ustne. Kiedy wymawiamy głoski ustne, krótko, to powietrze wychodzi tylko przez jamę ustną, tak? Wypuszczamy powietrze jamą ustną. Natomiast głoski nosowe mają dwutorowe ujście powietrza.
Nosem i buzią. Jak najłatwiej sprawdzić, które to są głoski nosowe? Słuchajcie, to te głoski, które sprawiają nam najwięcej problemu, kiedy mamy katar. Kiedy nie możemy mówić, jesteśmy zakatarzeni, a te głoski chcą się przebić. Także spróbujcie wypowiedzieć. Zatkajcie sobie nos i na przykład powiedzcie głoskę A. A. Nic się nie zmienia, prawda? A teraz spróbujcie krótko powiedzieć głoskę M, na przykład. B. Tak? Słyszycie, wyczuwacie te różnice. Głoska M jest głoską nosową i powietrze próbuje przedostać się też przez nos. Sprawa nie jest, słuchajcie, skomplikowana, bo zobaczcie, wszystkie głoski nosowe macie właśnie wypisane na slajdzie. On, e, jeśli chodzi o samogłoski, on, e. Jeśli chodzi o spółgłoski, to m i miękki wariant m, tak jak w wyrazie miasto, n, miękki wariant ni, jak, nie wiem, w wyrazie cień i to ni na końcu. To są wszystkie głoski nosowe. Zatem logika nakazuje nam wywnioskować, że wszystkie pozostałe to są ustne. I tak by to wyglądało. Zapamiętać nosowe i sprawa tutaj będzie prosta. Czyli tak, podział na głoski dźwięczne, bezdźwięczne, ustne i nosowe. I słuchajcie, ostatni podział. Znowu się przyglądamy i słuchajcie, tutaj istotny jest ruch naszego języka. I jeśli nasz język, słuchajcie, zbliża się, środek języka zbliża się do podniebienia, wymawiamy wtedy głoski miękkie. Jeżeli sobie swobodnie leży, to głoski twarde. Spróbujcie wypowiedzieć ś. No nie wiem, wyczujcie, jak chcecie, to przed lustrem to róbcie. Zwróćcie uwagę, co się dzieje z językiem. Faktycznie ten środek podnosi się ku podniebieniu. Nie szczyt, bo inaczej byśmy mówili, ale sam środek. Tak? Zatem ze względu na udział właśnie środkowej części języka, która zbliża się do podniebienia, wyróżniamy głoski miękkie i głoski twarde. Słuchajcie, jeśli chodzi w ogóle jeszcze o te głoski, mówimy o takim podziale troszeczkę uproszczonym, jeśli chodzi o gramatykę w szkole podstawowej. Dlaczego? Bo tak naprawdę poza głoskami miękkimi, które zaznaczamy kreską albo sąsiedztwem tej głoski i, Słuchajcie, możemy mieć też do czynienia z głoskami zmiękczonymi, czyli nie są do końca miękkie, tak, ale też nie są twarde. Zobaczcie, na przykład taki śnieg. Tutaj nie mamy wątpliwości, tak, że wymawiamy śnieg. Środkowa część języka idzie ku podniebieniu. No ale moi drodzy, pani z matematyki by się popłakała, gdybyście przyszli i zaczęli mówić sinus. Sinus i kosinus. Ewidentnie inaczej wymawiamy przecież to synia. To jest sinus. Nie sinus, a sinus. Tutaj tak lepiej właśnie dokładniej widać, że czasami głoski są tylko zmiękczone. Nie są miękkie, a zmiękczone. Zatem właśnie ten znak, kiedy taki apostrof obok się pojawia, to bardziej właśnie wskazuje na zmiękczenie niż na pełną miękkość. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o gramatykę tutaj naszą w szkole podstawowej, nie będzie błędem, jeżeli dokonamy takiego ogólnego podziału na głoski miękkie, tak? Czyli środkowa część języka dotyka podniebienia i głoski twarde i tutaj język sobie leży. Nie unosi się ku podniebieniu. Wymówcie sobie takie ś, ź, tak? A obok tego s. Całkiem inaczej układa się język. Moi drodzy, czy my mamy inne podziały głosek? Oczywiście, a ze względu na miejsce artykulacji, a wargowe, wargowo-zębowe, tylnojęzykowe, przeróżne, ale to akurat nie należy do zakresu podstawy programowej. Z czego możemy się cieszyć? Słuchajcie, takie krótkie ćwiczenia, bo teraz tak, co robimy z wiedzą na temat głosek? Przede wszystkim żyjemy tą radością, tym szczęściem, że w ogóle tę wiedzę mamy. Jak ją zastosować w praktyce? Najlepiej podczas, słuchajcie, sprawdzianów z języka polskiego, ale kiedy jeszcze? Wiedza z fonetyki jest niezastąpiona, jeśli chodzi o kulturę żywego słowa, o wypowiadanie się. Słuchajcie, za tydzień będziemy mieć, będę opowiadała o różnych procesach fonetycznych. Zatem świadomość, kiedy możemy coś sobie uprościć, kiedy dochodzi do upodobnień, Też powiem Wam, świadczy też o obyciu i kulturze człowieka, tak? Mówię przede wszystkim o tej takiej świadomości językowej, którą warto mieć. Zatem tutaj, słuchajcie, mamy wyraz siłę. Bo tak, czyli mamy głoski dźwięczne, bezdźwięczne, ustne, nosowe, miękkie i twarde. Do tego ten główny podział, czy to jest spółgłoska, czy samogłoska. I teraz tak, można charakteryzować głoski. Na czym polega charakterystyka głosek? Przede wszystkim dzielimy te głoski. Najpierw dzielimy wyraz na głoski. Musimy wypisać odpowiednią liczbę głosek. Następnie charakteryzujemy, czyli opisujemy cechy ze względu na tę klasyfikację, cechy poszczególnych głosek. Tutaj już macie gotowca, ale kolejny przykład gotowcem nie będzie. I proszę bardzo, mamy wyraz siłę. Nie siłę, mamy wyraz siłę. Dzielimy na głoski. To są cztery głoski. Przypominam, że głoska i tutaj jednocześnie zmiękcza głoskę i jednocześnie pełni funkcję odrębnej głoski. Dlaczego? Dlatego, że po i jest spółgłoska. To taki powrót do wiadomości sprzed tygodnia. I zaczynamy. Na początek zawsze określamy ten główny podział spółgłoska czy samogłoska, a potem to już jak pamiętacie. Si. Niewątpliwie głoska miękka, tak? Przechodzi nam środkowa część języka do podniebienia. No i możemy tutaj się teraz bawić. Proszę bardzo, wymawiamy krótko ś, ś. Nic nie drga, no przynajmniej nie powinno. Tak? Zakładam, że wszyscy jesteśmy... Nie, no, słuchajcie, no, jeżeli jesteśmy zbudowani tak samo, nie powinno nic drgać. Spróbujcie sobie z dźwięcznym odpowiednikiem i wymówcie ź. Jest różnica. Ś, ź, ś, ź, prawda? Dalej. Ustna, czyli powietrze przechodzi tylko jamą ustną. Samogłoski. Zwróćcie uwagę, w samogłoskach przy samogłoskach nigdy nie określamy, czy jest miękka, czy twarda. Tej cechy samogłoski nie posiadają jakie takie i tego nie analizujemy w ogóle. Czyli samogłoska dźwięczna, ustna.
Przypomnę, wszystkie samogłoski są dźwięczne, więc tutaj nie powinno być większego problemu. Ły. Słuchajcie, z tym ły to też jest historia. Jak gdybyście oglądali tak filmy o wojenne, międzywojenne, zwróćcie uwagę, w jaki sposób aktorzy wymawiają ły. To nie jest takie ły, takie proste, takie nasze ły, tylko to jest takie ły, takie nie l, tylko takie l. To takie zadanie dla Was. Poszukajcie na YouTubie, posłuchajcie, jak kiedyś wymawiano tę spółgłoskę dźwięczną, która nie ma bezdźwięcznego odpowiednika, jest ustna i jest twarda. I teraz e, czyli samogłoska dźwięczna i tu przykład głoski nosowej, samogłoski nosowej, druga samogłoska nosowa to on, tak? Czyli e, on, m, n w różnych, w zmiękczonych też wariantach. No dobra. Oj, jaki piękny wyraz. Mamy hamaczki. No i gdybym tak, ale nie wypowiem, bo nie umiem się przestawić z Bohdana hamaczki. Byłyby hamaczki, gdybym chciała tak w pełni dźwięcznie wypowiedzieć. Tutaj od razu zwrócę uwagę, słuchajcie, na to i ostatnie. I jeśli jest na samym końcu, to zmiękcza poprzedzającą głoskę i jednocześnie jest odrębną głoską. Celowo też wybrałam takie przykłady. No to idziemy z hamaczkami. I to g, g, no nie umiem. Aktorzy na pewno potrafią. Przede wszystkim określamy ten główny podział, spółgłoska. Dalej, dźwięczna, to już tak próbowałam wypowiedzieć właśnie w taki sposób. Jest twarda, w żaden sposób nie sąsiaduje z i. I mogłoby zmiękczyć. Wiecie gdzie? O, na przykład w wyrazie hiacynt. Hiacynt. No to i tak trochę zmiękcza spółgłoskę. No i ustna, nosowe. Słuchajcie, wystarczy zapamiętać nosowe i na tej zasadzie wszystkie pozostałe to ustne. A tutaj określamy mniej wartości, bo odpada nam klasyfikacja twarda czy miękka. Czyli mamy samogłoskę dźwięczną, bo wszystkie samogłoski są dźwięczne, ustna. M. Też tak krótko wymawiamy m, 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 m. Spółgłoska. Teraz dźwięczna, bezdźwięczna w napięciu. Drgało nam, drgało, proszę bardzo, więc dźwięczna.
Nie jest zmiękczona w żaden sposób, więc twarda. I przykład ewidentny głoski nosowej. Tak, wystarczy zatkać nos, żeby zauważyć, że będzie zmieniał, brzmienie nam się zmieni, tak? Kiedy będziemy próbować wypowiadać my. Nosowa. Potem mamy dwuznak, czyli jedną głoskę, ale zapisaną dwiema literami. Cz. I idziemy, tak? Czyli też spółgłoska, jest bezdźwięczna, cz, cz, cz. Tak? Twarda, nic nie zmiękcza. Ustna i ki. Musimy wymówić to takie k, k, k. Dlatego, że i zmiękcza poprzedzającą spółgłoskę, tak? Bezdźwięczne, k jest bezdźwięczne, <clears throat> miękkie. No tutaj bardziej pewnie pasowałoby zmiękczone przez sąsiadujące i, głoska ustna i idziemy już z ostatnim, samogłoska dźwięczna ustna. Słuchajcie, ćwiczonka, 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 tylko te podstawowe opozycje to sobie zapamiętać. I słuchajcie, na przyszły tydzień procesy fonetyczne, to tutaj w ogóle dykcyjne ćwiczenia będą przez szedł Sasza suchą szosą, to pół biedy, ale trzy, cy, trzystki i inne podobne łamańce językowe z trzciną przy trzcinie i o trzcinie też będziemy rozmawiać i to już za tydzień, a na ten moment dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia niebawem.